Rok po apokalipsie, dzień siódmy. Ciągle w czerno, wciąż bez chwili odpoczynku poruszamy się coraz pewniej. Poprzedniej nocy przeżyliśmy naprawdę niesamowite przygody i zamierzamy w jeszcze inny, bardziej brutalny sposób oczyścić teren miasta. Ej, zombiaki kogoś gonią na ulicy chyba. Patrzcie, ile tam zombie jest. Gonią kogoś. Patrzcie, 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 tam w stronę ratusza. Widzicie, ile zombie tam idzie? Widziałem kolesia przed chwilą. Przy ratuszu, Erni. Koleś!
Okej.
Koleś tam jest. Na prawo, prawo, prawo.
Lol.
Ej, kończy mi się naboje. Weźcie ich. W siebie nie trafcie. W hotelu? Widzę go. Ej, dostałem! Dostałem, weźcie do zabicie. Co się ze mną stało, ej? Przebiegnij.
A może transfuzję?
Mogę.
Przydał się przydał też.
Ja już daję ci transfuzję. Szukać go, żeby on tu nas nie złapał.
Lol.
Widzę Czesia!
To.